W kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Kłodzku odbyło się już po raz czwarty kłodzkie kolędowanie w wykonaniu artystów z Kłodzka. W koncercie uczestniczyła dość liczna grupa osób. Cały koncert poprowadziła Danuta Szewczyk.
Jest to już czwarte kłodzkie kolędowanie organizowane rokrocznie przez Kłodzkie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji z panią dyrektor Anetą Macherzyńską we współpracy z Państwową Szkołą Muzyczną pierwszego stopnia w Kłodzku z panią dyrektor Małgorzatą Kiszczak. Biorą w nim udział kłodzkie zespoły działające właśnie w tych jednostkach kultury, czyli właśnie w Kłodzkim Centrum i w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia. W przypadku dzisiejszego koncertu no jest to przede wszystkim taki bardzo zasłużony chór, jaki działa na terenie Dolnego Śląska, jeden z najstarszych tego typu zespołów śpiewaczych. Jest to Miejski Chór Mieszany Lutnia, który w tym roku będzie obchodził pięćdziesiąte ósme swoje urodziny.
Wystąpił również chór Concerto Glacensis, który w tym roku przeszedł eliminację i zakwalifikował się do ogólnopolskiego konkursu kolęd i pastorałek, które za dwa tygodnie odbędą się w Będzinie. Do ogólnopolskiego konkursu zakwalifikował się również duet Dominik i Justyna, którzy zaprezentowali swoją interpretację kolęd.
Maleńki Jezu, dziś Matka Twa łzami radości wita Cię, bo Bóg nawiedził biedny lud. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i capy, koźlęta i skopy zamknione, zamknione.
Kłodzkie kolędowanie nie obyłoby się bez występu chóru Państwowej Szkoły Muzycznej w Kłodzku, którego dyrygentem jest Katarzyna Mąka.
Katarzyna Mąka była również pomysłodawczynią tego kolędowania.
Od lat już organizujemy tego typu koncerty, ponieważ jest taka potrzeba. Ludzie mają potrzebę kolędowania ciągle jeszcze na szczęście. Liczne zespoły działające przy centrum oraz Państwowej Szkole Muzycznej przygotowują zawsze różne cykle kolęd i myślę, że możemy wspólnie to właśnie wykonać raz do roku i, i możemy być świadkami właśnie takiego miłego koncertu.
Ale usłyszymy także studio piosenki Jak kto chce, prowadzone przez kłodzkiego muzyka, pana Marka Morawskiego, który jest także nauczycielem w szkole podstawowej numer trzy. Usłyszymy również nauczycieli, nauczyciela muzyki, pana Zbigniewa Szubę, który będzie akompaniował młodym artystom, a także zaaranżował jeden z utworów. Usłyszymy przepiękny kwartet wiolonczelowy, który będzie towarzyszył chórowi Państwowej Szkoły Muzycznej w takiej kolędzie Dormi Jezu.
Dlaczego Państwo zdecydowaliście się zorganizowanie takiego koncertu tutaj w tym miejscu, w tym kościele Podwyższenia Krzyża Świętego?
Tak. No nie jest to bez znaczenia, dlatego że proboszczem tej parafii jest dziekan, ksiądz Julian Rafałko. To jest ksiądz, który bardzo życzliwie podchodzi do wszelkich przejawów jakiejkolwiek działalności pozakościelnej, w tym także i śpiewaczej.
Ja w, w ogóle cieszę się, jak y, i tu w mieście, i na osiedlu mają miejsce różne wydarzenia kulturalne i y, jeżeli tylko y, jest taka możliwość, zawsze wspieram takie wydarzenia. Także jeżeli to ma się stać tradycją, będę się tylko cieszył.
Sprawdziło się to miejsce i może w przyszłym roku, kiedy będziemy obchodzić maleńki jubileusz pięciolecia istnienia tego naszego kłodzkiego kolędowania, również zawitamy tutaj i zaśpiewamy z nowymi kolędami.
I wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.